Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym odcinku wideoinstrukcji przyjrzymy się bardzo fajnemu wzmacniaczowi audio stereo. Wzmacniacz ten jest zbudowany na chipie T P A trzy jeden osiemnaście i posiada wbudowany Bluetooth, dzięki czemu będziemy mogli streamować muzykę ze swoich urządzeń, czy to z tableta, czy to ze smartfona, i od razu dzięki temu wzmacniaczowi będziemy mogli puszczać to na swoje głośniki. Wzmacniacz jest bardzo wysokiej jakości, wszystkie elementy są bardzo fajnie tutaj polutowane. Jest wykonany w, casie, w klasie cyfrowej D. Bardzo przyjemne brzmienie. Wiadomo, że nie jest to sprzęt audiofilski, ale myślę, że na takie podstawowe potrzeby, nawet ponadpodstawowe, w zupełności wystarczy. Mamy tutaj zintegrowaną antenę na B C B, moduł Bluetooth i tutaj uczulam Państwa, ponieważ na pierwszy rzut oka wszystkie te wzmacniacze wyglądają identycznie, ale wszystko zależy od tego, jaki moduł Bluetooth został zainstalowany. W naszym wzmacniaczu nie ma mowy o żadnych głośnych, uciążliwych, głosowych komunikatach. Wszystko, wszystko tutaj po przełączeniu, parowanie jest bardzo płynne. Wzmacniacz potrafi po wyłączeniu prądu i po załączeniu ponownie sparować się z powrotem z urządzeniem, z którym ostatnio był sparowany. Mamy tutaj tak samo jeszcze wyjście liniowe, także jeśli nie chcielibyśmy mocować kabli głośnikowych na tych padach od prawego i od lewego, to możemy po prostu wpiąć się tutaj jackiem, z drugiej strony przykładowo zakończonym cinchami, no i, i dzięki temu możemy streamować sobie muzykę do jakiegoś urządzenia niewyposażonego w Bluetooth, a posiadającego jedynie wejścia cinch. Ja już tutaj wcześniej e, wpiąłem sobie zasilanie. W G N D podpinamy masę od zasilania, a V C C plus od zasilania. Wzmacniacz może być zasilany napięciem od pięciu do dwudziestu czterech woltów. Zawsze uczulam na to, żeby po prostu dostarczyć odpowiedni prąd, ponieważ jeżeli chcemy uzyskać tutaj sześćdziesiąt watów, no to przydałoby się, nie wiem, no, przy dwudziestu czterech woltach przynajmniej dwa trzy ampery, a przy dwunastu woltach No, z pięć amperów jak nic, żeby uzyskać sześćdziesiąt watów. Także proszę pamiętać, żeby w pełni wykorzystać moc tego wzmacniacza, niezbędne jest podanie odpowiedniego prądu. Zasięg tego Bluetootha jest całkiem spory, spokojnie do dziesięciu metrów w pokoju bez żadnego szarpania można streamować muzykę. Jeżeli ktoś chciałby dowiedzieć się więcej odnośnie jakości, bo to wszystko jest odczucie względne, poziom zniekształceń, wszystkie wykresy są do obejrzenia w karcie katalogowej tego wzmacniacza T P A trzydzieści jeden osiemnaście, dostępny jest u nas na karcie produktu pod zdjęciem wzmacniacza w plikach do pobrania. Teraz przyjrzymy się temu, jak wzmacniacz się podpina. Więc początkowo przetestujemy złącze jack, wpinam go i podpinamy napięcie. Było takie krótkie piknięcie, tak jakby, nie wiem do czego to porównać, jakaś nowa wiadomość w Windowsie albo coś takiego. I, i to jest wszystko. W tym momencie wzmacniacz połączył się z ostatnim urządzeniem, z, z którego było streamowane. W tym wypadku jest to mój laptop. Jeżeli podłączamy go pierwszy raz, to tutaj ta dioda statusu miga i wtedy oznacza to, że jesteśmy w, w trybie parowania. Urządzenie jest widoczne jako X-Spatial Audio. My już jesteśmy połączeni, także w tym momencie sobie włączymy muzykę, żeby sprawdzić, czy to gra. Zgadza się. W tym momencie jesteśmy limitowani ustawieniem głośności na urządzeniu, do którego mamy podpięty głośnik.
I hate the music business, the way it always gifting. All the switch from being honest to cool and distant, new but not truly different.
Możemy również regulować głośność poprzez urządzenie, z którego streamujemy muzykę.
Jocks while we playing the part.
W tym momencie na laptopie zmniejszam i zwiększam
When the news hit, if you will listen, about the facts of life. So why don't you
płynnie sobie głośność.
why don't you kick some of that good shit that you spit? Amusement fun they can use it for two spins and music one oh one and get done unless I go numb.
Dobra, to teraz... Aha, dioda statusu podczas streamowania muzyki miga. Jeżeli jesteśmy połączeni, przesyła mi sygnał audio. Jeżeli mm, muzyka jest zatrzymana, to wtedy dioda świeci światłem ciągłym. Teraz sprawdźmy, jak to wszystko działa, gdy podepniemy zwykły głośnik bezpośrednio do gniazda.
Pod spodem mamy oznaczenia kanał lewy, prawy, plus i minus. Należy pamiętać, żeby zawsze kabel plusowy wpinać w to samo miejsce w kanale lewym i prawym. Dzięki temu membrany po prostu będą chodziły w tą samą stronę. Ok, głośnik został podpięty. Wznawiam odtwarzanie muzyki.
So many idols go, but in the end.
Wszystko gra bardzo czysto, głośno. Podpięty głośnik to jest głośnik sześcioomowy od takiej starej wieży średniej wielkości, więc myślę, że jak na tak mały wzmacniacz spokojnie urządzenie fajnie daje sobie radę. Teraz ostatni test. Wyłączymy zasilanie od wzmacniacza. Prąd został odłączony. Teraz podpinamy go z powrotem i powinien automatycznie sparować się z naszym urządzeniem. O, pierwszy dźwięk informował nas o poprawnej inicjalizacji wzmacniacza. Drugi, połączenie automatyczne zostało wznowione i znowu możemy odtwarzać muzykę dalej. Także reasumując, naprawdę fajny wzmacniacz, bardzo dobrej jakości, e, daje fajny, czysty dźwięk. Mm, mamy wyjście liniowe, mamy dwa kanały stereo. Myślę, że jest to moduł bardzo, bardzo fajny i godny uwagi. Często nasi klienci stosują go w jakichś zabudowach łazienkowych. Jest bardzo mało awaryjny. W tej konfiguracji nie grzeje się, nie wymaga jakoś szczególnie dużego chłodzenia, nawet po, po, po tym, jak dłużej jest eksploatowany, także z czystym sumieniem mogę polecić. No i zapraszam oczywiście do kupowania w naszym sklepie pod adresem elektroweb kropka p l. Kupując u nas macie Państwo gwarancję, że dostajecie produkt, który nie wydaje uciążliwych komend głosowych, jest naprawdę wysokiej jakości i wcześniej przez nas sprawdzony. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania naszego kanału oraz do oglądania kolejnych wideo instrukcji. Pozdrawiam.